Jesteśmy częścią grupy Polpharma, jednej z wiodących firm farmaceutycznych w Europie Środkowej i Wschodniej. Mamy za sobą ponad 80 lat doświadczeń w obszarze zaawansowanych leków generycznych. Nasz oddział biotechnologii w Gdańsku to obecnie jeden z najnowocześniejszych ośrodków biotechnologicznych w Europie. Najwyższej klasy urządzenia i zaawansowane technologie spełniają wszystkie światowe standardy i normy, a wdrożone procedury są zgodne z międzynarodowymi wytycznymi. Dzięki temu możemy przekuwać najbardziej ambitne idee w leki biologiczne o najwyższej jakości. Nasz wyjątkowy zespół łączy młodych naukowców z ekspertami z całego świata o bogatym doświadczeniu w rozwoju, produkcji i komercjalizacji leków biologicznych na skalę globalną.
We have a great international team here at Polpharma Biologics with great experience in producing and developing biopharmaceuticals and the new era of biosimilars. We invite partners on a global basis that are interested in high-end developments of biopharmaceuticals, can be biosimilars or innovative drugs. My name is Federico Polano. I'm Director Contract Manufacturing and Business Development here at Polpharma Biologics.
Łączymy środowisko akademickie ze światem biznesu w procesie rozwoju naszych produktów. Naszą misją jest bycie najlepszymi w tym, co robimy, a badania naukowe, jakie prowadzimy, są najwyższej jakości. Proces klinicznego rozwoju produktów doskonały, a jakość i bezpieczeństwo procesów produkcyjnych na najwyższym poziomie. Jesteśmy pionierami w zakresie stosowania kompletnych, najnowszych platform produkcyjnych opartych na technologii single use. W ten sposób produkujemy bionastępcze przeciwciała monoklonalne oraz inne białka rekombinowane. Dzięki wykorzystaniu różnych rodzajów żywych organizmów, bakterii, komórek ssaków, możemy w szybki i elastyczny sposób reagować na zmieniające się wymagania rynku i jednocześnie spełniać surowe normy i wymagania jakościowe. Naszym celem jest poprawa jakości życia milionów pacjentów dzięki dostępowi do innowacyjnych rozwiązań klinicznych w korzystnych cenach. Leki bionastępcze to również mniejsze obciążenie dla systemów opieki zdrowotnej na całym świecie. Dłuższe i lepsze życie pacjentów oraz dostęp do najlepszej możliwej terapii. To sens naszej codziennej pracy w Polpharma Biologics.